Kiedy tylko mam ochotę, kiedy zechcę, wtedy szybko na fotelu z dziadkiem siadam. On przytula bardzo czule i z uśmiechem o dzieciństwie swoim pięknie opowiada. Tylko teraz tak się właśnie zastanawiam, czy on aby nie pomylił się przypadkiem. No bo odkąd go pamiętam, więc od zawsze był dorosły, był po prostu moim dziadkiem. Wreszcie dziadek wytłumaczył mi to wszystko i już teraz nie mam żadnych wątpliwości, że był kiedyś małym dzieckiem i był młody. Teraz dziadkiem jest i dużo ma miłości. I przestaję się już wreszcie zastanawiać, bo go kocham i to wcale nie przypadkiem. I tak sobie myślę wtedy, daję słowo, że jest najwspanialszym w świecie moim dziadkiem.